Powitać wszystkich ze szlaku. Dziś zabierzemy Was na Turbacz z przełęczy Knurowskiej czerwonym szlakiem. Niestety pogoda nie rozpieszcza, bo pada śnieg, jest mgiełka, więc nie liczę na jakieś tam super widoki. Jednak warto się wybrać, wiadomo, kontakt z przyrodą się liczy. No, zostawiliśmy samochody tutaj na przełęczy Knurowskiej, jest mały parking i poszliśmy w prawo dróżką, która jest oznaczona jako czerwony szlak. Widzę, że tam samochody jeżdżą, może tam coś być dalej. Panorama jest taka, jak mówię, nie za ciekawa. Poszliśmy we czwórkę, ale właśnie pomyliliśmy, powiem, że tak powiem, drogę. No i dwójka poszła na Studzionki, w skansen, a my z młodym ruszyliśmy na Turbacz. Podobno dwie i pół godziny do szczytu. No i co? Zapraszam. Chodźcie z nami. Na razie droga jest bita, szeroka. Samochody tutaj nawet jeżdżą. Myślę, że to jest to, no bo jest oznaczone jako czerwony szlak. Więc na razie idziemy prawie po równym. Nie wiem, no w tamtą stronę, też, w stronę Lubania też tam większość tego szlaku jest połączona z trasą rowerową. Więc myślę, że w tej, z tą stronę jest podobna sytuacja. Dlatego raczej będzie to proste przejście, niewymagające. No ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo nie wiadomo jak być dalej, bo idziemy tędy pierwszy raz. Kawałeczek za czerwonym szlakiem, znaczy na czerwonym szlaku jest domek na przy przełęczy. No jest tu świetne miejsce widokowe. Na pewno pięknie Tatry widać. No niestety no teraz ciężko je odróżnić. Jak się dobrze wpatrzycie, to widać, że są. Śnieg sypie. Skończył się asfalt. Skończyły się domki, weszliśmy w las. Ale i tak jest fajnie, szeroko. Więc jak na razie bajka, bajka. Spokojnie z dziećmi można iść. Nie wiem jak będzie dalej. Szkoda tylko, że pogoda nie dopisała, bo widoki tutaj są naprawdę kurde kapitalne. No ale cóż, następnym razem się tu wybiorę. Może w okresie letnim. To coś się wtedy skręci.
No kapitalny jest ten szlak. Nie powiem. Słabo się tu idzie zmęczyć. Także na moją kondycję jest idealny. <laughs> Wychodzimy już tak pomalutku z lasu. Zaczynają się takie przełomy. Zaraz wrócę tutaj, pokażę Wam coś przynajmniej w bliskiej okolicy. Niestety, tak jak mówię, no, na dalsze okolice widok słaby. Ale jest mniej więcej. Teraz będziemy schodzić w dół, za chwilę będziemy szli w górę. Już takie ostrzej. Także mam nadzieję, że się cośkolwiek człowiek zmęczy, bo jak na razie to można iść, nawet można biec. O, to chciałem pokazać właśnie. Przy trasie, przy szlaku jest taki krzyż. Słoneczko wyszło. Może się uda coś nakręcić. No teraz już zaczynam się wspinać. Zaczyna się naprawdę pięknie robić. Młodego umęczyłem. <laughs> No ale tempo narzuciliśmy piękne. No i zaczyna się zabawa. Teraz mamy tak trochę ostrzej pod górkę. A jak tam widać rzeczy w dole. Ale wyszło słoneczko i to jest pocieszające. Idziemy wyżej. Już las się ładnie doświetlił. Mam nadzieję, że widać będzie coś ze szczytu, bo no wiadomo, no człowiek po to idzie, żeby coś widzieć, a nie tylko po to, żeby się przejść. No ale cóż, nie zawsze musi być tak, że będą warunki pogodowe idealne, nie? No, teraz czuć, że się idzie. No, ale przewyższenie to jest dosyć spore jednak mimo wszystko. No, ja jestem od młodego teraz o trzydzieści metrów, nie? W linii prostej on jest tam. Więc no, jest dosyć dobre podejście. No ale nareszcie czuję się, że się idzie, nareszcie czuć nogi, kurde. I to właśnie się docenia. A tamto to był taki spacerek, taka, taka przebieżka.
Troszkę wieje. Zimno się zrobiło lekko. Widoki nie powalają. A jesteśmy tu. To można by było zobaczyć, gdyby była ładna pogoda. No ale niestety. No raczej chyba odpuścimy sobie. Raczej chyba sobie odpuścimy Turbacz. I tak widoki są słabe. Chyba dojdziemy tylko do Kiczory i, i tam zakończymy naszą podróż i wrócimy z powrotem do samochodu, bo tych dwoje, co poszło w drugą stronę. Dzień dobry. Też doszło do, już do miejsca docelowego. Dobry, dobry. Ładna pogoda, no ale widoki słabe. <laughs> No już doszła do miejsca docelowego, no i teraz idzie w stronę samochodu, więc no zrobimy tak, żeby po prostu się z nimi spotkać i no jechać do domu, bo to raczej nie ma sensu taka wyprawa. A wybiorę się tutaj po prostu któregoś pięknego dnia, jak będzie pogoda, bo naprawdę widoki stąd są no mega, mega są widoki stąd. I, i na pewno nie odpuszczę tego, żeby tutaj jeszcze raz przyjść. Tylko tak jak mówię, no poczekam na, na lepszą widoczność.
No, dotarliśmy na Kiczorę. Niestety pogoda się psuje i chyba sobie jednak odpuścimy. Także będzie trzeba po prostu maszerować na dół. Śniegu tu, bo <laughs> tak wygląda drogowskaz. Czyli jest tam tego trochę pod spodem, pod nami. No tak jak mówię, no widoki słabe dzisiaj, dlatego odpuszczamy, bo no już wychodzimy pomału z powrotem do parkingu. Wracaliśmy tą samą drogą, więc tam nie robiłem jakichś dodatkowych zdjęć czy filmów, bo bez potrzeby, skoro jesteśmy w tym samym miejscu. No i cóż, wracamy do samochodu. Już jesteśmy bardzo blisko. Nie udało się. Nie udało się zrobić fajnych, fajnych ujęć. Niestety pogoda postanowiła inaczej. No i zrobiła nam małego psikusa. Ale nic straconego, będziemy tu jeszcze nie raz. Także na pewno coś się stąd wrzuci. Na pewno będziemy chcieli przejść tą samą trasę, co teraz, tylko jak pogoda pozwoli, czyli o, chłopaki na skuterach jeżdżą, czyli tym właśnie czerwonym szlakiem na Turbacz przez yy, Kiczorę, Kiczerę, czy jakoś tak. No i nagrać jakieś fajne widoczki. A tym razem to wszystko kończymy na dziś. No i co? Pozdrowienia ze szlaku. Stawiając auto na parkingu, idąc tu, czyli w lewo, czyli w prawo, stojąc tyłem do parkingu, idziemy w stronę Lubania. Natomiast w stronę, yy, w stronę Turbacza trzeba się troszkę cofnąć i skręcić tu. To tak na koniec.